BST, czyli Brwinowskie Spotkania Teatralne. Pierwsze Brwinowskie Spotkania Teatralne rozpoczynamy 23 marca. Rozpędzamy się poprzez 24 i 27 w Brwinowie odbędzie się wielki maraton teatralny na scenie w Mateczniku, właśnie w Światowym Dniu Teatru. Będzie to teatr dziecięcy, grany przez dzieci, teatr wielopokoleniowy, teatr rodzinny, specjalnie stworzony w okolicach przez rodziców dla dzieci. Wystąpi grupa teatralna z Nadarzyna, ale będzie też teatr orientalny, będą opowieści tureckie, opowieści Meddaha. Będzie teatr muzyczny, opowieści afrykańskie z tykwy, więc jeszcze inny, nowy rodzaj teatru, raczej muzyka w teatrze. Będzie także teatr wielokulturowy, mianowicie przedstawienie pod tytułem Trzy Perły, stworzone przez dzieci uchodźców.